Szanowni Państwo, odwieczne pytanie, kiedy zaczynamy się uczyć, ile czasu na to poświęcić? Skrajność polega na tym, że mówimy sobie, będę się uczył na przykład pięć sześć godzin, potem zrobię przerwę i znowu będę się uczył pięć sześć godzin. To nie jest najlepszy pomysł. Okazuje się, że badania, które prowadzono nad długością czasu i jakie przerwy robić, pokazują, że optymalny, to aż dziwnie zabrzmi, jest czas pięćdziesięciu dwóch minut nauki i potem siedemnaście minut przerwy. Oczywiście można nie trzymać się tego w spo-, sposób sztuczny, ale ważne jest to, żeby nie dopuścić do wyczerpania swojego organizmu, trochę jak bateria. Jak wyczerpiemy całkowicie baterię, to bardzo trudno ją potem naładować. Więc warto uczyć się jakiś konkretny czas, najlepiej właśnie około pięćdziesięciu, może godziny, i robić potem piętnasto-dziesięciominutową przerwę. Ale co jest istotne w czasie przerwy? Często mamy takie podejście, że przerwa jest po to, żeby w końcu dopaść ten telefon, zobaczyć es em esy, zobaczyć maile, odpowiedzieć na wszystkie czaty, które się pojawiły. To nie jest dobre. Właśnie najlepiej zrobić przerwę, nie sięgając po te wszystkie gadżety elektroniczne, tylko napić się kawy, napić się herbatki, przejść się, przewietrzyć umysł. To jest najlepsza przerwa, która pozwoli nam potem ponownie bardzo ciekawie wrócić do pracy. Więc pracujmy bardzo mądrze. Myślę, że to jest rada nie tylko dla studentów, ale także dla pracodawców, że znowu my czasami mamy, że pięć sześć godzin mamy pracować, przerwa dwadzieścia minut. Najlepiej pracować około pięćdziesięciu minut, dziesięciu, dziesięciominutowa, piętnastominutowa przerwa i znowu będziemy bardzo efektywnie pracować. Ale może też w czasie tej przerwy nie wracajmy do tego kusiciela, jakim jest telefon, bo on wbrew pozorom później nas mocno rozprasza i trudniej jest wejść z powrotem w rytm nauki czy studiowania. Tego sobie życzmy. Mądrze pracujmy z dobrymi przerwami.